Dziś pijemy wino CHIANTI, ale zanim napijemy się, <laughs> e, to chciałem pozdrowić wszystkich subskrybentów <clears throat> i oglądające nas osoby, a szczególnie e, geozakręconą, która nas pozdrawiała z Malezji ostatnio.
Mm.
Także widzicie, nawet nas w Malezji oglądają.
Mm.
Hen, hen daleko. Tak, mm, ciekaw jestem, co tam w Malezji, jakie wino, bo ile Chińczycy podobno mają bardzo dużo dobrego wina, no to Malezja tak kawałek piwo to jakieś słyszałem, żeby tam pili, ale wino. Jakby ktoś wiedział, czy jest dobre wino z Malezji, to prosimy.
Niech dają znać.
No, to znak sygnał. Dobra. A my przechodzimy do wina CHIANTI Riserva Piano di Roveto, kupione w Biedronce za około 25 zł, 13% alkoholu, 2
Ale czy w Malezji są biedronki?
na pewno jakieś. 2018 rok. U nas są chińskie, to oni mają też na pewno jakieś. Ale o czym mówisz? O sklepie czy o tych...
W sklepie.
A, to, to niekoniecznie.
A ja o owadach.
Myślałem, że o owadzie. Dobra. 2018 rok, yy, rezerwa, czyli na pewno beczka. Aha, jakieś ordery, medale. Best producer. Najlepszy producent. E, korek naturalny. Taka jakaś horyzont z drzewkami. Bardzo ładny. Barwa. No, co powiecie na ten temat?
Wspaniała, aż ciemna, aż prawie brunatna.
A, mm, takie.
Mm.
O, malkontenci.
Mm,
Nie, jakoś.
taki, taka ciemna czerwień, rubin.
Tak.
Ale bez fioletowych twoich ulubionych refleksów.
Mhm.
O.
Rubin taki kolor.
Nie, no ale pełne widać, że takie.
Trochę śliwką?
Nie wiem, na początku jakaś taka delikatna kwasowość zapachu, ale ciekawa, ciekawy zapach.
No, ja chyba i taka beczka też troszeczkę jest, tak, tak.
Beczka, czuć, czyli ta rezerwa jest pra prawdziwa, że nie jest tam <laughs> beczka hektolitrowa nie jest.
Mhm. Aha. No takie, no ciekawe jest. y, Ciekawy aromat taki.
Znaczy nie jest jakiś przesadzony, nie jest zbyt intensywny, nie ma nie wiadomo czego, ale jest fajny. Jakiś tam jest.
Jakieś owoce wyraźne? Chyba raczej takich.
Na początku była śliwka, ale teraz to już nie wiem.
No, Jakoś takich trudno rozróżnić, żeby to był jakiś jeden konkretny owoc taki, tak.
Mhm. Czyli nie ma jakichś wybijających się.
Hmm. Kwasowość tak, smak podobny trochę do zapachu.
Oj, szybko przeleciało.
Mhm, tak.
E, czyli gdzieś ta beczka jakaś taka.
Mhm. Cierpkość na koniec.
Taniny wychodzą na koniec zdecydowanie.
No i taka jest właśnie.
Porzeczki czerwone to są.
Tak, może i troszkę jest wyczuwalna czarna, tak nie za wiele.
Mhm. Ale czerwone.
Mówię, trudno się doszuk- doszukać konkretnych owoców, ale jest właśnie kwasowość, ale na końcu jest cierpkość taka.
Tak, czyli te taniny wychodzą.
Mhm.
Czyli bardzo taniczne.
Bardziej właśnie więcej tej cierpkości jest niż kwasowości.
Aha. Czyli taki
Ale
no, przedstawiciel Chianti jest dobrze?
jest dobrze. Mhm.
Tak.
Mi pasuje.
No dobra, to takie pytanie dodatkowe. Kojarzycie te Chianti z Lidla za 25 zł? Nie.
Ale które?
Taka czarna etykieta.
A no to tamte bardziej było takie bogate, bardziej złożone.
No, więcej się działo, co?
Tak, tak.
Bardziej złożone i...
Mhm.
Nie, bo tak porównuję, bo i tamto 25, i to 25.
Tutaj dużo takiej skóry, takiej mm,
Mhm, tak, tu jest.
Mhm.
cierpkości tytoniu, takich mhm.
Czyli tu jest więcej ty, ty, to, tam więcej owocowości było, a tu jest więcej właśnie
Tak, tak.
Buta.
takich but, dym, skóra, gdzieś beczka,
Mgła.
brzoza, tak, kuźwa.
A tytoniu to już w ogóle full. I skóry, i siodła, i buta, kowboja.
Z tą brzozą to żart, to beczka dębowa była, nie brzozowa.
Nie, ale takie do picia.
No tak, no do, do posiłku.
Takie męskie wino, co?
Męskie.
Mhm, to tak dużo właśnie takiej, takiej skórowości, drewna.
Mhm. A, w tym kontekście.
Mhm.
Nie no, ale kobiety lubią jakieś takie. To kobiety lubią męskie zapachy.
Mhm.
A no dobra.
No to mi pasuje.
Pasuje?
Mhm.
Okej.
Ta cierpkość jest też, ale zaraz znika.
Ale kwasowość ewidentna. E, tak, taka w
Mhm. Takie krótkie to.
Mhm, mhm, tak.
miarę przyjemna. E, cukru, słodyczy
O, nie
Nie.
z, z,
Nie,
doszukasz się.
zero. Po prostu jak ktoś lubi, żeby coś tam.
właśnie.
No właśnie, cukru to tu się nie można
To
Czyli fa,
doszukać.
właśnie takie dobre.
fanom Primitivo to raczej się nie spodoba. Czyli tu jest zaznaczona bardzo wysoka cierpkość.
Mhm.
Ostatnio jakoś bardzo dużo Chianti kupujemy, nie wiem.
Mhm.
Może jakieś są jakieś specjalne promocje w sklepach.
Nie wiem, albo więcej się pojawiło tego na rynku, może po prostu.
Mhm.
Okej.
Bo kiedyś było takie dosyć popularne Chianti, a potem tak trochę przygasło i Primitivo było tak wszędzie, a teraz
Tak.
Może taki okres.
jakby o, na nowo Chianti się pojawia.
No właśnie takie dziwne jest, bo trudno tak znaleźć konkretny smak.
To porzeczka czerwona.
W sensie właśnie owoców czy coś, to
A nie czarna?
Czerwona porzeczka, nie.
tak trudno się doszukać.
Nie, czerwona.
Czerwona porzeczka w kwasowość idzie bardziej.
Tak, kwasowość, ale te y, ewidentne, znaczy dominująca co jest? Ta cierpkość,
Cierpkość.
Cierpkość, tak.
Mhm.
e,
Może nawet nie tyle,
Skurowość, tytoniowość.
skórowość,
Mhm.
nie tyle kwasowość, co cierpkość.
tytoniowość, tak.
Kwasowość to bardzo szybko ginie.
Czyli nie doszukiwałbym się tutaj owocowości, bardziej tych dymnych, beczkowych takich e,
Tak.
Mhm.
nut.
Dokładnie.
To czyni.
Mm. Czyli tak trochę pod Rioję może, ale Rioja nie ma takiej cierpkości.
Mhm, tak.
No tak.
Mhm.
E, raczej.
Ale wino jest takie, no.
Zacne.
Tak.
Tak, jest dobre.
No to dobrze.
To dajemy.
To dajemy.
Nie moja bajka 6,5.
Ok.
Te pół za cenę.
Czyli 25 to dobra cena.
Mm. A co teraz jest? y,
Tańsze?
Nie wiem.
Amarena, no dobra.
To, to takie 25, to taka uważam, no normalna cena, nawet nie, nie jest tań, no.
Normalna cena za przyzwoite wino. Znaczy mówimy o marketach, no bo w żadnym sklepie
No, bo to wiesz, człowiek bardziej się cieszy, jak kupi dobre wino za 15 zł, nie? No.
Rozumiem.
A nie za 25.
Ja daję osiem, bo mi pasuje.
mm, ja 7 i i właśnie nie wiem, czy połówkę dać, czy
Nie, ja, no, ja 7 daję. Nie, ja to siódemkę daję.
ale zasłużona siódemka taka.
Mhm, tak.
No to siódemka, no. Ja osiem dałam.
Czyli co? Dajemy wszyscy razem 7,5, czy jaka średnia? 6,5, 7, 7, 8. Czy, czy,
No.
Osiem, no to si- siódemkę daję.
czy, czyli taka mocna, mocna zasłużona siódemka.
Tak, siódemkę.
Tak.
Dobra, czyli dla wszystkich osób, które lubią czuć trochę beczki, trochę skóro, skóry, trochę dużo, znaczy dużo, nie, nie ma tutaj takiego prze, przesadzenia, jest sam raz to, tak.
Trochę.
E, wino kwasowe, e, kwasowe, kwaśne, zero słodyczy. No to jeżeli ktoś szuka takiego wina, naprawdę można polecić, bo ta kwasowość też jest przyjemna, to nie jest
Tak.
Mhm.
jakiś taki, taka nieprzyjemna kwasowość.
Mm.
Także co, od nas chyba tyle na dzisiaj i dziękujemy, pozdrawiamy i do następnego razu.
Czyli ile punktów dałeś?
E,
Siedem.
Siedem.
Siedem. Mocna, ale na, naprawdę mocna, zasłużona siódemka.
Okej.
Mhm.
Nie, no bo fajne, fajnie zbudowane to wino jest. E, Nie jest rzadzizna. E,
No nie.
Tylko no, trzeba pamiętać, że to w kwasowość, ewidentnie w kwasowość.
Mhm.
Jak ktoś nie lubi win, które idą w kwasowość, nie lubi tych dymnych, skórnych e, zapachów, smaków, no to, to będzie ble.
Mhm.
Ale samo w sobie dla mnie w porządku, nic tam.
Tak, nam pasuje.
Ciężko powiedzieć, żeby czegoś brakowało. Znaczy może, żeby było bardziej owocowe, jakieś takie trochę gdzieś tam jakaś wisienka wystąpiła,
Mhm.
Mhm, tak.
czy to, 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 to by było lepiej, ale jest okej.
Jest okej.
Jest okej, dobra. Czyli od nas mocna siódemka i pozdrawiam wszystkich na razie.